Hej wszystkim, z tej strony Martyna, czyli jedna druga marki. Dzisiaj mam dla Was obiecaną recenzję oraz swatche matowych, płynnych pomadek z The Balm, czyli tych pomadek, o których mówiłam Wam w naszym haulu Minty Shopowo-Lumpeksowym. I w tym filmie powiem Wam o minusach oraz plusach właśnie tych pomadek oraz pokażę Wam swatche tego produktu. Dlatego jeżeli tylko i wyłącznie interesują Was swatche i konkretne kolory, bo macie już ochotę kupić tę pomadkę, tylko jeszcze nie wiecie jaki kolor, to tutaj w tej minucie znajdziecie konkretnie swatche, a resztę z Was, które mają ochotę posłuchać o tym, jakie te pomadki w ogóle są, zapraszam do oglądania dalej.
I'm sitting eyes wide open and I got one thing stuck in my mind.
Zacznijmy od tego, że ja zakupiłam wersję mini. 6 pomadek mini, które mają nieco ponad 1 ml. Nie jest to za wiele, ale za chwilę powiem Wam o ich wydajności, więc naprawdę się opłaca. Taki set 6 kolorów kosztuje około 119 zł. Ja za tyle właśnie kupiłam w drogerii internetowej. Są czasami na promocjach, więc szukajcie, bo naprawdę warto. Ogólnie cała recenzja będzie bardzo pozytywna i od razu na wstępie Wam to mówię. Dla mnie te pomadki póki co są najlepszymi pomadkami matowymi, na jakie trafiłam i naprawdę ukochałam je całym moim serduchem. <laughs> Dlaczego w ogóle kupiłam cały set, a nie jedną pomadkę? Dlatego, że niektóre kolory są jak dla mnie bardzo podobne. Później dopiero okazało się, że naprawdę dość mocno się różnią. I nie wiedziałam, czy ta pomadka, którą konkretnie wybrałam, będzie dla mnie odpowiednia. Taki set faktycznie u mnie się sprawdził. Jedna z tych pomadek, no nawet dwie, są moimi ukochanymi, na pewno zaopatrzę się w pełnowymiarową wersję. Reszta pomadek to są takie pomadki na konkretne okazje albo na konkretny humor, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o zapach tych pomadek, to on jest troszkę miętowy. Kiedy chciałam kupić te pomadki, wyczytałam w internecie, że dużo dziewczyn mówi, że to jest bardzo mocny, miętowy, takich cukierków miętowych zapach, który dla niektórych jest niestety nie do przejścia. Dla mnie jest to tak bardzo delikatna mięta, że praktycznie w ogóle niewyczuwalna. Nie wiem, czy jest to kwestia tego, że są to małe wersje i po prostu ten zapach jest mniej intensywny, a w tych dużych jest bardziej. Ale tak czy siak, dla mnie ten miętowy zapach, nawet jeżeli jest troszkę wyczuwalny, jest bardzo przyjemny i w ogóle nie drażniący, więc nie powinnyście w ogóle się tym martwić. Zdecydowanie jednym z największych plusów tej pomadki jest to, że ona nie zastyga za szybko, czyli macie czas na to, żeby troszkę nią popracować na ustach. Jestem posiadaczką różnych matowych pomadek, może nie jest to wielka kolekcja, ale m.in. z Moi czy z Golden Rose. I wszystkie te pomadki, które miałam do tej pory i mam nadal, zastygają dość szybko i czasami brakowało mi czasu na to, żeby poprawić to, co gdzieś tam nie zagrało na ustach, czyli na przykład wyjechałam gdzieś poza kontur, ubrudziłam się, albo na przykład nierównomiernie rozłożyłam kolor i usta po prostu nie wyglądały zbyt apetycznie. Dlatego w tych pomadkach muszę to wyróżnić i to jest naprawdę bardzo duży plus, że macie około 15 minut i to jest naprawdę dużo na to, żeby poprawić to, co Wam nie wyszło. Przez 15 minut ta pomadka delikatnie, powoli sobie zastyga, w międzyczasie zaczyna być taka delikatnie lepka, że kiedy stykacie usta, wargi, to one się lekko lepią do siebie, ale po tych 15, maks 20 minutach zastyga tak, jak teraz, mam jedno z nich na ustach, że w ogóle jakby ich nie czuję, są bardzo, bardzo komfortowe.
To, co myślę, że również jest bardzo ważne w matowych pomadkach, to to, jak się zjadają, czyli czy są trwałe i w jaki sposób znikają z naszych ust, czy to ładnie wygląda, czy nie. I to jest kolejny plus, dlatego że te pomadki naprawdę ładnie się zjadają, czyli jak coś jecie, pijecie, czy po prostu mówicie, funkcjonujecie w ciągu dnia, to ta pomadka delikatnie zjada się faktycznie tutaj na tej mokrej linii ust, ale to nie wygląda brzydko, nie robi się, wiecie, nie jest takie to postrzępione, nie wchodzi to na tą suchą strefę ust. Jak dla mnie ideał, dlatego że naprawdę większość pomadek matowych do tej pory, które miałam, bardzo brzydko się zjadały i wręcz odpadały takimi, wiecie, kawałkami. I to wyglądało naprawdę nieestetycznie. Dobra, teraz chyba najważniejsza kwestia, czyli jak długo utrzymują się te pomadki na ustach i czy w ogóle są trwałe. I tak, te pomadki są naprawdę bardzo trwałe i są bardzo wydajne. Dzisiaj słowo bardzo to jest słowo klucz tego filmu. <laughs> Prawie każda z tych pomadek, oprócz tej najjaśniejszej, o czym powiem za chwilę, utrzymuje się na moich ustach bardzo długo. Najczęściej jest to około 6-7 godzin, bo mniej więcej tyle z pomadką chodzę na ustach w ciągu dnia, ale zdarzyło mi się raz na imprezie mieć ją 11 godzin na ustach, od początku dnia aż po samą imprezę, z delikatnymi poprawkami, oczywiście tutaj na tej linii mokrej ust, ale tam mi się zawsze zjadają pomadki, więc jakby tego nie traktuję jako minus, no bo w każdej pomadce mi się to zdarza, ale tak czy siak, no kurczę, 11-10 godzin, pomadka naprawdę bez żadnego szwanku, nic, nie ma żadnego zarysowania, zaniku koloru, nie zmienia pigmentu, nie ściera się. Oczywiście w trakcie picia czy jedzenia, tylko tutaj w miejscu, gdzie się zjadają pomadki, troszkę zanika, ale to wystarczy poprawić i fajnie ta kolejna warstwa, którą dokładamy, stapia się z tą pierwszą, nie widać różnicy, wiecie, o co mi chodzi, że to nie zmienia pigmentu, nie ma nigdzie ciemniej i jaśniej, tylko wszystko stapia się w jeden kolor, więc możemy sobie to kontrolować w ciągu dnia i to naprawdę jest duży plus. Kolejny bardzo duży plus to 100% krycia za pierwszym pociągnięciem aplikatora. Serio byłam w szoku, jak pierwszy raz zaaplikowałam sobie czerwony i bordowy kolor na usta. Byłam zdziwiona, bo miałam wrażenie, że będę musiała budować to krycie, a tutaj aplikator, mimo że to jest bardzo malutka pojemność, to aplikator nabiera za pierwszym razem tyle produktu, ile potrzeba na pokrycie całych ust i ani kropelki więcej, więc to jest naprawdę mocno przemyślane. Nie wiem, czy to jest, wiecie, kwestia tego, że ja mam duże usta i po prostu ten produkt się rozmazuje idealnie, a na mniejszych ustach będzie go za dużo, nie wiem. Dla mnie jest to idealna ilość i krycie jest stuprocentowe, naprawdę, i nie znika w ciągu dnia. Nic się z kolorem nie dzieje, nie traci pigmentu, jakoś w jakiś dziwny sposób nie zmienia koloru, więc kolejny plus i lecimy do następnego. Jeżeli mówimy o aplikatorze, to warto wspomnieć o aplikacji, bo ona również jest bardzo prosta, dlatego że tak jak mówiłam, nie zastyga ten produkt za szybko, więc mamy czas na to, żeby troszkę popracować i nawet jeżeli nie macie jakiejś wprawy w dłoni, bo ja też nie mam i często mi się zdarza, że naprawdę potrafię długo siedzieć nad tym, żeby te usta porządnie wyrysować, żeby nie wyglądały karykaturalnie, to tak czy siak naprawdę jest to bardzo łatwa aplikacja. No i też przez to, że ten aplikator nie nabiera tak dużo produktu, czyli za dużo, to ten produkt jest bardzo wydajny. Mam te pomadki no już jakiś czas i używam ich codziennie, no bo tak chciałam je trochę przetestować dla Was. Więc zauważyłam, że naprawdę wydajność tych pomadek jest super dobra.
No i tyle. Następny plus to na pewno fakt, że pomadki The Balm są bardzo komfortowe na ustach. No może nie aż tak bardzo, bardzo, bo jak na pomadkę matową, no to oczywiście delikatnie wysuszają te usta, ale nie tak mocno jak na przykład Golden Rose czy Lovely, które mam również w swojej kolekcji, czy na przykład Mua, bo to są bardzo mocne, takie wręcz lakierowate. Lakierowate? Mają bardziej konsystencję takiego lakieru, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, a pomadki The Balm mają konsystencję delikatnie musową. To jest taka pianka, która bardzo fajnie zastyga na ustach, ale nie wżera się tak bardzo w naszą skórę ust, przez co naprawdę komfortowo się ją nosi. Jakby nie odczuwam dyskomfortu podczas mówienia, picia, jedzenia, czy w ogóle funkcjonowania w ciągu dnia. Zdecydowanie dużym plusem tych pomadek jest to, że mają naprawdę bardzo ładne i mam wrażenie, że przemyślane kolory, dlatego że to, co zauważyłam, to The Balm naprawdę mocno podąża za trendami makijażowymi. I w tym zestawieniu są aż trzy kolory, takie w tym odcieniu takim nude, brązowym, trochę beżowym, jedną z nich mam teraz na ustach. I te kolory ja jakoś sobie ostatnio ukochałam. I wiem, że gdzieś tam są modne, więc fajnie, że też podążają za trendami. Dwa kolory ciemniejsze, które są tutaj w zestawieniu, również są bardzo twarzowe. Ten to jest w ogóle petarda, na swatchach zobaczycie. Pierwszy pomarańczowy, znaczy pomarańczowy, to jest taki róż połączony z pomarańczą, taka brzoskwinia. On najmniej mi się podoba, dlatego że najmniej pasuje po prostu do mojej urody, do moich włosów, mojej karnacji. Zdecydowanie bardziej pasuje do mojej Karoli. Reszta kolorów bardzo przemyślana, bardzo ładna i ogólnie jak widziałam te pełnowymiarowe wersje tej pomadki, to jest parę takich kolorów bardziej hardkorowych, których raczej bym nie założyła, jakiś tam fiolet czy taka mocna fuksja, po prostu nie czuję się za dobrze w takich kolorach, ale reszta, no chętnie bym je przetestowała. No dobra, to teraz czas na minusy. Na pewno dużym minusem jest fakt, że te pomadki pełnowymiarowe kosztują około 65 zł. Oczywiście można je złapać też na promocji, no ale taka standardowa cena to jest właśnie około 65 zł. Dla mnie nie jest to mało, jest to dość dużo, ale teraz wiem, że kiedy przetestowałam sobie te małe produkty, małe pomadki, to mam świadomość tego, że to jest naprawdę dobry produkt i warty naprawdę każdej złotówki, dlatego że się mocno trzyma na ustach, jest bardzo komfortowy, póki co najlepszy. Dlatego wiem, że zaopatrzę się na pewno chociaż jedną pełnowymiarową wersję. No ale ten minus dużej ceny, chociaż jak patrzę się na przykład na to, że pomadki z Maka kosztują około 86, tak, czy 90 zł, no to jest to mniej, więc może warto się zainteresować. Drugim i ostatnim minusem, <laughs> w sumie znalazłam tylko dwa, ale jest to minus, to fakt, że pomadki na tyle są mocne i długotrwałe, że ich zmywanie jest dość kłopotliwe. Już wiem, że tworząc te swatche będę musiała szybko działać, żeby za szybko nie zastygły na moich ustach. No bo trzeba mieć dobry płyn micelarny albo najlepiej olejkiem, olejem kokosowym, a po prostu olejkiem do demakijażu. Starać się je najpierw rozpuścić ten kolor i tę konsystencję po to, żeby nie podrażnić sobie ust, bo ja na początku, kiedy nałożyłam te pomadki, sobie nakładałam je po kolei, żeby przetestować sobie kolory, kiedy do mnie przyszły, wiadomo, no to muszę przyznać, że jak pozwoliłam zastygnąć którejkolwiek z nich, no to później moje usta mocno cierpiały.
I musiałam mocno działać olejem, a później nawilżać, no bo one potrafią troszkę podrażnić właśnie usta przy ich ściąganiu, przy ich demakijażu. Ale oczywiście fakt, że tak ciężko zdemakijażować <laughs> te pomadki, no świadczy o tym, że są one bardzo długotrwałe, mocno trzymają się na ustach i powtórzę to chyba po raz setny, bardzo je polecam. To co, może teraz po prostu przejdziemy do kolorów, do swatchy, żebyście zobaczyli, jakie są kolory, bo może któryś z nich Was zainteresuje. Zanim pokażę Wam konkretne swatche, od razu daję Wam znak, że będę Wam gdzieś tutaj na ekranie wypisywała nazwy tych pomadek, dlatego że nie chcę jakoś ich przekręcić, a ja mam tendencję do tego, więc tyle w temacie, zaczynamy. Pierwszy odcień, delikatnie brzoskwiniowy, to jest takie połączenie pomarańczu z różem. Wszystko zależy od tego, w jakim świetle się znajdujecie, bo zauważyłam, że w takim dziennym świetle, przy słońcu, zdecydowanie mocniej widać w nim pigment pomarańczowy, a w takim świetle sztucznym, na imprezach, czy po prostu w mieszkaniu, kiedy już jest wieczór, to bardziej ujawnia się pigment różowy. I to jest bardzo ciekawy odcień tej pomadki, ale najmniej przeze mnie ukochany i zdecydowanie najrzadziej noszony przeze mnie. Po prostu nie czuję się dobrze w takich kolorach, ale jest na pewno bardzo ciekawy przede wszystkim dla blondynek. Myślę, że moja Karola z tymi bardzo jasnymi włosami będzie wyglądała w tym kolorze rewelacyjnie. Dobra, teraz czas na trzy kolejne kolory, które na pierwszy rzut oka są bardzo do siebie podobne, dlatego że to jest taki bardzo modny kolor nude połączony z brązem, trochę z różem, takim przybrudzonym, ale zdecydowanie na ustach wyglądają różnie i za sekundkę Wam to pokażę. Może zacznijmy od pierwszego koloru, który z tych trzech jest najbardziej różowy. To jest taki najbardziej różo-nude, który ma w sobie właśnie dużo takiego brudnego różu przede wszystkim. I no jest to przepiękny kolor, naprawdę jest bardzo ładny. Myślę, że w ogóle do Smoky Eyes by wyglądał rewelacyjnie. I może jakoś nie wybiela za bardzo zębów, nie jest jakoś niesamowicie krzykliwy, ale na co dzień to jest idealny odcień, zdecydowanie na co dzień. No dobra, teraz czas na moją ulubioną pomadkę z całego zestawienia. Mój ulubiony kolor, który noszę naprawdę bardzo często i czasami nawet Karolina się denerwuje, że mam ochotę ją nakładać cały czas do filmów, a nie zmieniać, tylko cały czas w niej jestem. I najczęściej jak pytacie mnie, jaki kolor mam na ustach, to jest właśnie ta pomadka. I to jest takie idealne połączenie różu z brązem. Piękny kolor, taki głęboki, troszkę podkręcony, mój naturalny kolor ust, taki bardziej wydobyty, bardziej intensywny. To jest kolor, który moim zdaniem również wybiela zęby i będzie pięknie pasował dziewczynom, które mają brązowe albo czarne włosy. To jest po prostu rewelacyjny kolor i to jest właśnie ta pomadka, po którą na 100% sięgnę w pełnowymiarowej wersji. Po prostu muszę ją mieć, bo mam ochotę ją nosić non-stop. Kolejny kolor, również jeszcze z tej wersji takiej nudo-brązowej, ale to jest pomadka, która ma w sobie troszeczkę pigmentu takiego borda i więcej brązu niż różu. I to jest najciemniejszy kolor nude z tych wszystkich, które mam. Ja nazywam je nude, wiem, że nude to są takie bardziej beże, ale próbuję tutaj Wam przybliżyć fakt, że te pomadki mają troszkę w sobie pigmentu ust, takiego naturalnego. W zależności od tego, czy macie bardziej ciemny pigment swoich naturalnych ust, czy jasnych, to tak te pomadki będą do Was pasować. To jest najciemniejsza wersja tych pomadek brązowo-różowych i ta ma więcej pigmentu takiego mocnego brązu, ale również czerwieni w sobie. Dobra, czas na pomadkę, której kolor najbardziej mnie zainteresował i najbardziej mnie zachwycił i najbardziej mnie zdziwił, że tak dobrze może wyglądać. Nigdy wcześniej nie widziałam takiego odcienia w jakichkolwiek innych firmach makijażowych. To jest bordo, malina, fuksja, czerwień i brąz połączone ze sobą w jednym kolorze. I powstał taki piękny, soczysty, bordowy kolor. Taka ciemna fuksja, ale jednak z pigmentem brązowym, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Nie jestem za dobra w opisywaniu kolorów, wszystko widzicie na moich ustach i na swatchach na ręce, ale ten kolor również zastanawiam się, czy nie kupić w pełnowymiarowej wersji, dlatego że jest tak unikatowy i jak mam go na ustach, to bardzo dużo osób pyta mnie o to, co właśnie mam na ustach, jeżeli na przykład gdzieś jestem wśród znajomych. Więc ten kolor, jeżeli lubicie takie szalone kolory i macie... Mam wrażenie, że w ogóle on nie będzie tylko dla brunetek, ale również dla blondynek dobry. Naprawdę piękny i super wybiela zęby. Naprawdę ekstra, bo ma chyba sobie coś takiego zimnego bardziej niż ciepłego. To jest zdecydowanie zimniejszy kolor. I ostatni odcień. Piękna, intensywna, soczysta czerwień. To jest prawdziwy czerwony kolor. Dosłownie sprawdziłam i to jest odcień, który praktycznie jest identyczny jak ten, który mam w farbach olejnych, który maluję po płótnie. To jest po prostu czerwień. Ale tak ładna, taka pomidorowa, ona ma w sobie troszkę więcej pigmentu jednak zimnego, więc będzie fajnie wybielać zęby. Taka Marilyn Monroe trochę, do białych ubrań, do ciemnych, jasnych włosów, naprawdę dla każdego. I jeżeli szukacie takiej prawdziwej czerwieni, prawdziwej, bez żadnych tam pigmentów borda, brązu i tak dalej, czy pomarańczu na przykład, no to ten kolor jest dla Was i nad nim również zastanawiałam się, czy nie chciałabym pełnowymiarowej wersji, ale zdecydowanie czerwień noszę najrzadziej, więc ta mała wersja powinna mi wystarczyć jeszcze na dość długo, bo jak mówiłam, te pomadki są bardzo wydajne. Okej, to już wszystko. Mam nadzieję, że tą krótką recenzją chociaż trochę pomogłam Wam podjąć decyzję, czy te pomadki są warte zakupu, czy nie, czy w ogóle są dla Was, bo wiadomo, każda z nas szuka czegoś innego w produktach do makijażu, każda z nas ma inne wymagania, inne oczekiwania i po prostu lubi inny efekt na ustach. Dla mnie póki co The Balm zdecydowanie to najlepsze matowe pomadki, które miałam szansę nosić na swoich ustach. No i tak jak powiedziałam i powtarzałam to wielokrotnie dzisiaj w tym filmiku, no zaopatrzę się w pełnowymiarowe wersje, bo jestem w 100% pewna, że warto. Jeżeli nadal macie wątpliwości, to zachęcam Was do zakupu właśnie tej W wersji 6 mini pomadek. Dla mnie to był najlepszy wybór, bo dzięki temu wiem, które pomadki kolorystycznie do mnie pasują. No i przy okazji mam parę takich dodatkowych pomadek kolorystycznych na jakieś większe wyjścia i takie większe okazje. Na przede wszystkim imprezy, przede wszystkim to bordo i czerwień, no bo one są takimi kolorami, które na co dzień chyba bym się jeszcze wstydziła nosić na swoich ustach. No i tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o naszym Instagramie, naszym Facebooku i o subskrybowaniu naszego kanału. I co? Do zobaczenia! Pa!